Proszę o zabranie głosu pana senatora Bogdana Pęka. Przypominam o 10 minutach.
Pani Marszałek, Panie Ministrze, Panie Dyrektorze, Wysoka Izbo. W swoim wystąpieniu chciałem przede wszystkim poruszyć kilka wątków natury politycznej, a także natury legislacyjnej, bowiem ta ustawa, żeby tak powiedzieć najdelikatniej, to jest bardzo dziwna ustawa. Były ogromne problemy z ustaleniem autorstwa, ale ponieważ w końcu pan senator Kleina przyznał się, że tak powiem, do działań sprawczych w tej materii, no to dajemy temu wiarę. Okazało się jednakowoż, że zarówno konsultacje, jak i kształt ustawy w czasie konsultacji był tak zmienny, jak niektóre zwierzęta, co zmieniają barwę pod wpływem oświetlenia. I zawieszona na stronie internetowej ministerstwa projekt różni się zasadniczo od projektu, nad którym obradujemy. Wniosek o wprowadzenie istotnej poprawki, która w zasadniczy sposób obciąża lasy państwowe kwotą 1 600 000 000 dziwnej daniny rozłożonej na 2 lata, również został zgłoszony tutaj przez senatora. Zatem ten element, a także to, że nie mając klauzuli nadzwyczajnej ustawy przeprowadzonej przez parlament w trybie pilnym, ustawa ta została przeprowadzona w trybie ultrapilnym, mianowicie w takim, który łamie zasady regulaminowe. Ponieważ Wysoki Senat, a ściślej mówiąc rządząca większość przyzwyczaiła nas już do tego, że takie drobiazgi jak łamanie regulaminu nie mają większego znaczenia, w związku z tym przyjmujemy to z dobrodziejstwem inwentarza. Natomiast nie możemy się zgodzić z tym, iżby ustawa, której skutki ekonomiczne, makroekonomiczne, a także systemowe, jeżeli chodzi o lasy państwowe, będą naszym zdaniem ogromne, nie była poprzedzona precyzyjną analizą ekonomiczną. To jest pierwszy przypadek w mojej karierze parlamentarnej, że tej wagi ustawa nie została poprzedzona bądź nie została przedstawiona wraz z analizą ekonomiczną. Wysoka Izbo, plan polityczny, że tak powiem, jest jasny moim zdaniem. Otóż Polskie Stronnictwo Ludowe, które W wyniku działań silniejszego koalicjanta zmuszone było zaakceptować wydatki na polską wieś z funduszy europejskich mniejsze o 600 miliardów, ponad 600 miliardów euro w najbliższej siedmiolatce. No, zaczęło się nieco burzyć. W związku z tym koalicjant wymyślił, że w roku przedwyborczym przekaże z pieniędzy, które obecnie są w posiadaniu Lasów Państwowych, kwotę 1 600 000 000 na budowę dróg lokalnych. I pewnie byłoby to przeszło bez jakiegoś szczególnego echa, gdyby nie to, że towarzyszyły temu bardzo dziwne informacje i bardzo dziwne zabiegi formalno-legislacyjne. Otóż ja nie mam żadnych wątpliwości, że brak oporu ze strony Lasów Państwowych potraktowany był wymuszeniem, czyli działaniem rządu władczym, najdelikatniej mówiąc, bowiem nie widać istotnego oporu, chociażby wyartykułowanego w delikatnej formie o możliwych potencjalnie zagrożeniach. A Wysoka Izbo, te zagrożenia są bardzo poważne, bo może się okazać, że to, na co liczą Lasy Państwowe, jak próbowałem sam analizować tą sytuację, czyli na nie tylko utrzymanie poziomu cen drewna, ale pewne podniesienie ich w najbliższych 2 latach, że ta koniunktura może się gwałtownie załamać i do tego może dojść na przykład powódź świętojańska na Pogórzu Karpackim. Gdyby takie dwa elementy wystąpiły, to jest oczywiste, że tej drugiej raty Lasy Państwowe nie będą musiały wpłacić, a gdyby nie nastąpiły, to według naszych szacunków zmniejszy to znacznie więcej niż o połowę możliwości inwestowania w Lasach Państwowych. Znacznie więcej niż o połowę. Polskie Stronnictwo Ludowe, które będzie z tego zbierać taką kiełbaskę wyborczą, nie może także liczyć na dotrzymanie słowa danego przez silniejszego koalicjanta, bowiem w rzeczonej ustawie nie ma śladu jednego, nawet najmniejszego zapisu, który by wskazywał, na co te środki zagrabione Lasom Państwowym będą wykorzystane. Więc przestrzegam, że w ostatnim roku, w 2015 roku wyborczym, wyjście z koalicji już nic nie daje, bo to się może skończyć wiadomymi negatywnymi skutkami. Tak. Wysoka Izbo, ja jestem przekonany, że tego typu procedowanie ustaw Do którego chce Wysoką Izbę przyzwyczaić większość rządząca, jest skandaliczne z punktu widzenia legislacyjnego. Natomiast ta ustawa jest bardzo istotnym skokiem na lasy państwowe, które ograniczy, której skutek będzie taki, że ograniczone zostaną możliwości inwestycyjne, a także dbałość o przyrodę polską. Wszak lasy państwowe są najpoważniejszym podmiotem, które pełnią jednocześnie i funkcję edukacyjną, i ochronną, jeżeli chodzi o podstawowe zasoby przyrody polskiej. Że trudno jest dyrekcji generalnej wypowiedzieć się w tej materii w sposób jasny i prosty, jednak będzie to rzutowało na możliwości działania gospodarstwa leśnego. Gospodarstwo leśne, jak już uprzednio mówiłem, jest w skali Europy uznawane za wzorcowe. I dziwię się, że pozwoliliście się tak łatwo ograbić, bo mając do dyspozycji ponad miliard wolnych środków, trzeba było te pieniądze w sposób racjonalny zainwestować, a jest w co inwestować. Jeżdżę po lasach w różnych częściach Polski i widzę, że jest w co inwestować, a tymczasem zostaniecie skazani na znaczne ograniczenia i być może nawet na znaczne zwiększenie cięcia kosztem nasadzeń i pielęgnacji kultur leśnych. Kończąc, chcę trochę Wysoką Izbę rozweselić, żeby nie został taki ciężki ślad. Co prawda zapowiadamy, że tak czy owak zwrócimy się do Trybunału Konstytucyjnego z precyzyjnym wnioskiem o zbadanie, czy ta ustawa była złożona w trybie zgodnym z Konstytucją Rzeczpospolitej Polskiej. Jednakże o wiele bardziej prawdopodobne jest takie wydarzenie, które Państwu teraz opowiem, wydarzenie, które może nastąpić, niż to, że lasy państwowe nie staną na krawędzi zapaści ekonomicznej. Nie ma co prawda pana senatora Klejny, ale do niego się pośrednio chciałbym zwrócić. Proszę sobie wyobrazić, że senator Pęk idzie lasem, ściślej mówiąc stokówką leśną, a tu wychodzi taki potężny niedźwiedź i pyta się: wyście Klejna ze Słupska? Nie, nie, Pęk z PiSu. No to masz szczęście. Dziękuję za uwagę.
Trudno było zrozumieć. <laughs>